Dobra, siema. W tym filmie będę robić tą piniatę, tak jak mówiłem. Na Halloween oczywiście. W poprzednim filmie, czyli dosłownie godziny czy tam dwie temu, robiłem to i tu przygotowywałem wszystko na Halloween, które dzisiaj będę mieć. No i ten. Teraz będę robić piniatę i mam pomysł taki, że ona tu będzie zwisała, bo nie mam innego miejsca dobrego, gdzie by piniata mogła zwisać. Więc już robię tą piniatę. Dobra, jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu z piniatą, jak pokazywałem też na tamtym filmie z tym robieniem, no to wam pokażę. Tu się wsadza cukierki, zamyka się, po drugiej stronie jest tak samo, ale pewnie dużo ludzi o tym wie, bo ja mam pierwszy raz piniatę w życiu, taką prawdziwą jakby. No to dobra. Dobra, to wsadzam tu jakieś cukierki już. Zaraz wezmę jakieś tam spinacze do zamknięcia tego. Dobra. Teraz to trzeba tak ten, ale najpierw jeszcze wezmę tutaj takie specjalne. Mam yy, w zestawie dostałem spinacze do tego. Sorry, że tak ciemno, ale ja nie chcę oświecać światło, jak będzie ten yy, Halloween, bo chcę, żeby te lampki halloweenowe się świeciły teraz. No i dobra. Tutaj już sobie wyciągam. Dobra, to ja tu porobię i ten, za ten czas poczekajcie chwilę. Ale jeszcze to na filmie tu zamknę. Teraz tutaj będą kombinacje z zamknięciem tego. Dobra, jakoś to zamknąłem, a po drugiej stronie będą te oczy. Dobra, to po kombinacjach świata to zamknięte jest, a teraz to trzeba tak odwrócić i tu tak dać cukierki, żeby to się nie rozwaliło. To będzie bardzo trudne zadanie chyba. No, zabawa z tymi cukierkami to po prostu wspaniała jest. Jeszcze miałem taki pomysł, żeby nagrywać ten film z flashem, ale to nie będzie dobry pomysł też. Takie mam wrażenie przynajmniej. Dobra, sorry, że tak widać cały czas ten moje kolana zamiast filmu, ale ja się bardziej w realu skupiam na, robienie, na robieniu tego, niż jak to wygląda na filmie. Bo to jest teraz tak się trudno robi. Dobra, te trzy, yy, nie, cztery, bo tu leży jeden. Yy, to one to będą tam. No! Ja pierdzielę, poczekajcie, to ja to powsadzam wszystko i za ten czas to zamknę przy okazji. Ludzie, wygrana, jakoś to zamknąłem z dwóch stron i ma takie uszy teraz, jakby iks de. I dobra, teraz trzeba bardzo ostrożnie, teraz na chwilę oświecę światło.
O, dobra, dobra. Niosę to. Błagam, dynio, przeżyj. Teraz tu trzeba donieść i zawiesić. Czekajcie, zrobię cięcie, zanim to... Za... Jest! Zawiesiłem to po pięciu tysięcy latach. I to będzie bardziej... Nie mamy kija baseballowego. Miałem, ale żem oczywiście gdzieś zgubił. I będziemy nawalać rękami z zasłoniętymi oczami, bo to do zasłaniania oczów za ten, no wiecie, no to na oczy mam. Dobra, i teraz wam to pokażę, jak to się prezentuje bez światła może. I dobra, ta dynia będzie wyglądać tak, no i się to będzie rękami nawalać z zasłoniętymi oczami opaską albo e, z zamkniętymi oczami, jak opaski nie znajdę, bo patrzyłem i gdzieś w akcji zaginęła. Jeszcze wam przypominam o świecących balonach z tamtego roku, jak kogoś to interesuje. Dobra, to ten film taki krótki był, cztery minuty tylko trwał, ale dobra, już pa. Zostawcie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję, więc pa.